Odszedł ostatni obrońca Westerplatte. ósmego sierpnia pożegnano zmarłego w niedzielę majora Ignacego Skowrona, zasłużonego żołnierza i uczestnika przełomowych wydarzeń polskiej historii. W jego obecności we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku siły niemieckie oddały pierwsze strzały w kierunku polskiej placówki na Westerplatte, na której pełnił wartę wraz z innymi członkami kieleckiego czwartego Pułku Piechoty Legionów. Był ostatnim z żołnierzy będących świadkami tamtych wydarzeń. Po wojnie wrócił na Kielecczyznę, skąd pochodził, i pozostał tu do końca swoich dni. Miał dziewięćdziesiąt siedem lat.
To on pierwszy zobaczył błyski ognia z luf pancernika Schleswig-Holstein i, i zaalarmował dowódcę placówki. O czwartej czterdzieści rozpoczęła się druga niszczycielska wojna światowa.
W trakcie uroczystości żałobnych, które odbyły się w Brzezinach koło Kielc, pożegnali go bliscy, mieszkańcy regionu oraz przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, a także organizacje kombatanckie i delegacja Wojska Polskiego.
Dzisiaj z szacunkiem wspominamy wojenne losy kawalera Orderu Virtuti Militari, świętej pamięci majora Ignacego Skowrona i jego bohaterską warskę, walkę na Westerplatte. Przyszliśmy pożegnać i towarzyszyć w ostatniej drodze na wieczną wartę jego zacnej postaci. Dla mnie, droga rodzino, to wielki honor. To, co możemy mu dzisiaj dać, to nasze działania. Ażeby pamięć o bohaterach września i walk o Polskę niepodległą nie zgasła. On sam chętnie dzielił się swoimi doświadczeniami na spotkaniach z młodzieżą. Rozpalał w nich ducha patriotyzmu. Swoimi wspomnieniami wpajał młodym ludziom szacunek dla wartości Bóg, honor, ojczyzna.
Panie majorze, niech ziemia świętokrzyska, tą, w której się urodziłeś, tą, dla której pracowałeś i dla której walczyłeś, ale przede wszystkim ta ziemia, którą bardzo ukochałeś, przytuli cię w twojej rodzinnej mogile, w twoim wiecznym śnie, tak jak potrafi zrobić to tylko najlepsza matka. Panie majorze, cześć twojej pamięci.